Interes tak naprawdę prowadzę od dwa tysiące czternastego roku. Dopiero bliżej tam dwa tysiące szesnastego żona się tutaj do mnie przeprowadziła i razem prowadzimy ten interes. Na początku to była zwykła agroturystyka, bardzo powoli się rozwijaliśmy. Około dwa tysiące siedemnastego roku zaczęliśmy się rozwijać bardziej prężnie, inwestując dosyć mocno w to miejsce. Usługi przez nas oferowane to przede wszystkim usługi noclegowe. Mamy pokoje poddane adaptacji na poddaszu oraz mamy pokoje o troszkę niższym standardzie, takie powiedzmy o standardzie kempingowym. No i mamy to, co najważniejsze, to co nas chyba wyróżnia na skalę tutaj powiatu, nawet całej Polski, to jest namioty sferyczne typu glamping. Są to luksusowe namioty położone w środku lasu. Poszliśmy tutaj troszkę w nietypową stronę, czyli stworzyliśmy luksusowe, tak jak już wspomniałem, namioty z pełnym wyposażeniem w środku, czyli ogrzewanie, ciepła woda, klimatyzacja, aneks kuchenny, łazienka. W środku mamy pełny wypas. Jednakże dookoła mamy po prostu pole, jezioro, las, zwierzęta, które czasem przebiegną obok glampingu. Mamy tutaj taką małą sekcję Natural Spa, to nazwaliśmy, jest tutaj sauna sucha, jest tutaj um, jacuzzi, są banie, praktycznie przy każdym z glampingów jest też bania ruska. E, wszystko znowu jest, e, jest po prostu położone w naturze, e, nie ma tu żadnych budynków, w których to się znajduje, tylko jest to położone na zewnątrz, e, w środku czystego pola. Nasze ranczo jest położone nad jeziorem Wielimie. Jest to drugie co do wielkości jezioro na Pojezierzu Drawskim. Bardzo, bardzo ładne przyrodnicze jezioro, z którego nasi goście również korzystają i daje to duży atut dla naszego ośrodka. Wspomniałem o jeszcze jednej z naszych usług, którą oferujemy, to jest co najmniej jednej, bo jedna to jest imprezy okolicznościowe oraz wesela. Organizujemy imprezy okolicznościowe oraz wesela w stylu boho, imprezy tematyczne. No i jeszcze mamy restaurację na miejscu. Jest to restauracja typu steakhouse. Specjalizujemy się w wołowinie sezonowanej. No i myślę, że nam to dobrze wychodzi.
Miejsce to należy no, do mojej rodziny od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Było to nasze prywatne, małe takie rancho, ale właśnie tak na, na przełomie dwa tysiące dziesiątego jedenaście podjąłem decyzję o, o, ponieważ lubiłem to miejsce bardzo mocno, żeby coś tu zrobić. No i tak jak mówiłem, zaczęliśmy od, od małej agroturystyki i myślę, że rozwinęliśmy się całkiem mocno. Można znaleźć nas na, na stronie internetowej panderossa kropka p l, przede wszystkim Facebook Ranczo Panderossa, wszystkie informacje tam są zawarte. Można do nas zadzwonić, wysłać maila, jesteśmy dostępni.